Grałem w Tetrisa, więc nie wszystko, nie wszystko załapałem. Ten najważniejszy element tej konwencji jakoś mi umknął. Cóż mogę powiedzieć, takie życie. Konwencja była bardzo bogata, bardzo pozytywna, bardzo fantastyczna, yy, taka rockowa, taka fajna. No powiem tak, yy, jeśli zmieni oblicze Polski, to zmieni ją na takie oblicze, jak mniej więcej wygląda korporacja pana Mentzena. Trzeba się popytać ludzi, którzy tam pracują, czy im się dobrze żyje. Że gdyby w ten sposób wyglądała Polska, czy to byłoby fajne? Nie wiem, trzeba się ich spytać. Konfederacja musi teraz zaczerpnąć z elektoratu środka. No i wtedy być może balon pójdzie w górę. W Nowym Sączu, jeśli, jeśli Konfa, ustalmy, jeśli Konfa będzie miała wynik poniżej dwunastu procent, to nie ma sensu, bo i tak jedynki wchodzą. Ale jeśli, jeśli byłaby mnie, wynik byłby powyżej dwunastu procent, to dużo kandydatów moim zdaniem mm, niezależnych może wejść. I wtedy trzeba zobaczyć, kto ma szansę. Kto ma szansę i można na niego zagłosować.